Eksperyment muzyczny się udał, wprowadzone nowości przeszły egzamin pozytywnie. O jednej z nich jeszcze nie wspominaliśmy, to Mały Bohater Rybobrania. Była to wspólna inicjatywa ze służbami mundurowymi, wojskiem, Strażą Graniczną, Pożarną oraz policją. Idea była taka, by przy kolejnych stanowiskach dzieci zbierały pieczątki zaliczonej sprawności. Komplet uprawniał do otrzymania specjalnej peleryny.
Bartek, to zaraz tu jeszcze kogoś wezmę. Bartek yy, i daty.
Mały bohater rybobrania to bardzo trafiony pomysł. Mnóstwo dzieciaków odwiedza zaprzyjaźnione z nami służby, policję, Straż Graniczną, Straż Pożarną. To są służby, które są tutaj w mieście obecne na co dzień. Podobnie jak batalion saperów, który wspiera nas wielokrotnie. Wystarczy odwiedzić te służby i mnóstwo dzieci po placu biega z peleryną Mały Bohater Rybobrania, po tym jak tam właśnie w stoiskach tych służb wykonywały zadania. Myślę, że to są po prostu sympatyczne rzeczy. No, próbujemy różnych sposobów na to, żeby rybobranie nie było taką samą co roku nudną imprezą, bo po iluś tam latach wszystko się nudzi, więc staramy się dynamizować, proponując różnego rodzaju nowe rozwiązania.
Rybobranie opiera się na ludziach i jest dla ludzi. Zaproponowane zmiany oceniane są bardzo dobrze. Także Przemek Korso, który gra rolę wodnika i sam z Krosna Odrzańskiego nie pochodzi, widzi pozytywne zmiany.
Pierwszego dnia rybobrania gwiazdą był zespół M I K, a później do drugiej w nocy potańcówka w rytmach właśnie disco i to się spotkało z ogromnym uznaniem i taką sympatią ze strony wszystkich odwiedzających. Ja jestem zachwycony, naprawdę. I to była taka kluczowa zmiana, a cała reszta? Rybobranie opiera się na ludziach, na relacjach, na uśmiechu, na dzieleniu się tym wszystkim, co mamy najlepszego do zaoferowania, czyli po prostu swoją obecnością i myślę, że każda kolejna edycja jest coraz lepsza. Ludzie uczą się tej imprezy razem z nami, budują ją razem z nami i tworzą ją, bo to, co powtarzam od samego początku już tak naprawdę raz, że od pierwszego rybobrania, na którym byłem, ale również od początku, czyli od startu parady, powtarzam cały czas. Tu nie chodzi o artystów, nie chodzi o duże koncerty, bo gwiazdy przyjeżdżają i odjeżdżają, chodzi o tych wszystkich ludzi, którzy budują tą imprezę razem z nami i są razem z nami.
Bardzo cenna uwaga twoja dotyczyła rozplanowania.
To prawda, uważam, że bardzo odnaleźliśmy się w nowej mapie, wykorzystaliśmy cały port rzeczny i troszkę zmieniliśmy układ stref. Wydaje mi się, że dostosowaliśmy naszą ofertę o wiele lepiej dla dzieci i rodzin odwiedzających nas z dziećmi. Tutaj naprawdę podczas Rybobrania dwa tysiące dziewiętnaście znajdą coś dla siebie zarówno osoby starsze, dorośli, jak i ich podopieczni, ich dzieci.
Po serwisie informacyjnym zapraszamy do obejrzenia programów, które jeszcze bardziej przybliżą widzom Rybobranie dwa tysiące dziewiętnaście. A my zachęcamy do przedstawiania swoich propozycji gwiazd, które miałyby zagrać w przyszłym roku na Rybobraniu. Piszcie na adres media małpa krosno odrzańskie kropka p l. Wasze propozycje przedstawimy organizatorom.